To był komentarz Roberta Ahrens na temat Dawidofa. Opisuje on go jako dużego konia z bardzo dobrą i silną budową. Mówi, że posiada on swój własny styl skoków, natomiast pokonuje wszystkie te przeszkody z dużym zapasem i jest to odzwierciedlone w ocenach sędziów. Dawidow otrzymuje 8 punktów i 46 setnych. Final score for Dawidoff is 8.46. Teraz przed Państwem numer katalogowy 142, Milagro AA, ogier urodzony pod koniec lutego roku 2020. Jest to ogier rasy małopolskiej, wyhodowany przez pana Krzysztofa Bergiel. Właścicielem jest pan Daniel Bergiel. Ojcem Milagro jest Huncwot po ogierze Diokles, a matką Mandala po Dionizosie. Currently being presented, number 142, Milagro AA, a stallion born at the end of February of 2020. It is a Polish bred stallion. The breeder is Krzysztof Bergiel and the owner is Daniel Bergiel. Milagro's father is Huncwot by Diocles and the mother of Milagro is Mandala by Dionizos.
Obecnie pierwsze trzy miejsca zajęte są przez na miejscu pierwszym numer katalogowy 140 Olympic Fly, na miejscu drugim na razie numer katalogowy 104 Aganix Junior OKZ, a na pozycji trzeciej aktualnie numer katalogowy 131 Denaturat 2000 Z. Dotychczas najlepiej ocenionym koniem dwuletnim jest numer katalogowy 104 Aganix Junior OKZ. Currently, the standings are as follows. In the first position, catalog number 140, Olympic Fly. In the second position, catalog number 104, Agani Junior OKZ. And in the third position, catalog number 131, Denatura 2000 Z. Currently, the best two-year-old is catalog number 104, Agani Junior OKZ.
So here we have a really interesting little horse, and she's a little short in the body and a little bit more of a compact type, but she's got, you know, that slightly different breeding here, the Polish breeding lines for us, and it's really nice to see that. And when she started moving and jumping, we were really impressed with her technique over the fence, with her very quick brain. She's very forward thinking. She's showing nice scope, nice technique, and a quick canter, and a good use of the hind leg. So really a nice prospect for the sport. You know, certainly a horse that would get around the course of fences quite quickly, but also get over without having too many poles down. So really, really lovely horse. I'm sorry, it's a boy. <laughs> Sorry, <laughs> thank you.
To był komentarz Ewy Marii Broomer na temat Milagro AA. Opisuje ona tego ogiera jako posiadającego bardzo dobry zapas podczas pokonywania przeszkód w korytarzu, bardzo dobrą technikę skoku i dobre zaangażowanie zadnich nóg. I myślę, że jest to naprawdę przyszłościowy koń sportowy. Wynik końcowy Milagro to 8 punktów i 29 setnych. Final score for Milagro is 8.29.